Siema przyjacielu, zostaw koniecznie łapkę w górę, a my już lecimy z kilkoma ciekawymi kapsułkami, obok których po prostu nie należy przechodzić obojętnie. I pierwszą z nich jest pojemnik z naklejką dwa. Cóż to jest za przedmiot? Jest to przedmiot, który na swoim pokładzie posiada naklejkę z koroną folii. Tak, to jest ta naklejka warta trzy cztery tysiące złotych, niczego sobie, jedna z najbardziej pożądanych naklejek ever. I to już samo w sobie jest ciekawe. Ciekawe jest również to, że o niej mówiłem w listopadzie, kiedy to ten przedmiot kosztował właśnie siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć złotych, coś takiego. I wtedy dużo ludzi mówiło, że kurde, była fajna okazja, tylko mówili to niestety już tutaj w grudniu, kiedy ten przedmiot kosztował osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych. I co się okazuje? Że ten przedmiot spadł, czyli mamy znowu szansę, żeby w niego zainwestować. Czy jest to spoko opcja? Według mnie tak. Ten przedmiot idealnie ilustruje kondycję marketu, jakby piki marketu, jakby wzrosty na markecie, co widzimy po ostatnich latach, tak? Możemy zobaczyć, że mamy piki na poziomie tej pięćdziesięciu złotych, siedemdziesięciu złotych, stu trzydziestu złotych. I nie o kwotę tu chodzi, tylko chodzi o moment na markecie. W tym momencie, kiedy te przedmioty tak pikowały, wtedy cały market był w takowym hardkorowym piku, często wtedy mieliśmy takie pojęcie wakacyjnych pików, to właśnie wtedy, właśnie w tym momencie tutaj te przedmioty mocno ilustrowały. I jakbyś sobie przeanalizował ten wykres, to możesz zobaczyć, że te piki są naprawdę, naprawdę mocarne. I tutaj no nie będę spekulował, że jeżeli z sześćdziesięciu złotych wyskoczyło na dwieście trzydzieści, to z ilu może wyskoczyć z siedemdziesięciu osiemdziesięciu złotych. Nie będę spekulował, ale myślę, że to już jest coś, co będzie dla Ciebie w jakiś sposób ciekawe i interesujące. Przechodzimy do opcji numer dwa i opcją numer dwa jest Sztokholm. Ja wiem, o Sztokholmie mówiłem dużo, ale chciałem tutaj maksymalnie różnorodne kapsułki przedstawić i myślę, że w tym odcinku każdy znajdzie coś dla siebie. W sensie te kapsułki trafią maksymalnie w jak najwięcej różnych styli inwestowania. Dlaczego to powiem w dalszej części tego filmu, więc zostań koniecznie jeszcze chwilę. Co warto powiedzieć o Sztokholmie? To jest przedmiot z marką, to jest przedmiot z klasą. Jeżeli powiesz zainwestować w Sztokholm, to jesteś takim trochę e, takim koneserem, że się tak wyrażę, tak jesteś od razu interpretowany. Więc inwestycja w takowe przedmioty nie jest czymś głupim po prostu. Nie będę tutaj, dobra, może nie, że nie będę, ale przypomnę jeszcze raz, że te przedmioty mają fajny, fajny supply, poniżej tysiąca sztuk, tak jak teraz widziałeś chyba dziewięćset sztuk na markecie, czyż nie? No owszem, dziewięćset dziewięć, chłopie. Naprawdę limitowany przedmiot. Co więcej należy powiedzieć o tym konkretnym, to że potrafi on kosztować nawet pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, obecnie osiemnaście. Czy promocja z sześćdziesięciu złotych na osiemnaście brzmi nieźle? Według mnie tak. Chcę nad, nad tą kapsułką się tutaj skupić, to już wybór należy do Ciebie i tutaj nie wskazuję konkretnej, pokazuję palcem na cały Sztokholm, bo on według mnie jest warty uwagi. A który konkretnie? No to już sobie tam zadecyduj, wybierz i tak dalej, i tak dalej. Ewentualnie, jeżeli chcesz takowy film, śpieszę z pomocą, tylko po prostu napisz o tym w komentarzu. Lecimy do kolejnej propozycji i Rio, proszę Państwa. Dlaczego Rio jest według mnie ciekawe? Oczywiście z perspektywy ceny oraz supply'u, czyli coś, co jest dla mnie niezwykle interesujące. Proszę Państwa, event, który miał miejsce, jakby na to nie patrzeć, rok temu. No bo on tutaj był na jesieni, jak dobrze pamiętam, jakoś tak. Więc troszeczkę ponad rok temu i mamy supply'e, no może nie, nie polecę tutaj aż tak grubo, że mamy sztokholmowe pa-, e, supply'e, ale gdzieś tam nawiązujące, proszę Państwa, dwa tysiące dwieście takowych to właśnie naklejek, e, kapsułek, no powiedziesz mistrzowie, to okej, ale legendy cztery tysiące niecałe, trzy tysiące dziewięćset, wygląda to mocno. I to takie supply'e przy cenach złoty pięćdziesiąt, złoty siedemdziesiąt, to można interpretować dwojako. Z jednej strony można powiedzieć, że ten event jest turbo beznadziejny w takim razie, skoro pomimo tak niewielkich supply'ów te ceny są tak niskie. No to, to chyba mało kto tego chce, mało tego jest i mało co to kosztuje, więc ogólnie trzy razy kiepsko. Ale można też to interpretować na drugi sposób, że ludzie nie zwracają uwagi na Rio. I ja osobiście wiele razy się po prostu przekonałem o tym, że ludzie średnio patrzą na Rio, średnio zwracają na niego uwagę. W związku z powyższym mam wrażenie, że może to być opcja nie najgorsza. Czy jest najlepsza? To już nie mi oceniać, która kapsułka najfajniejsza. To już sobie zobacz, sprawdź i tak dalej. Według mnie jest kilka ciekawostek, według mnie te autografy nie wyglądają najgorzej, według mnie również legendy z Rio też patrząc na cenę nie wyglądają najgorzej. Supply trochę duży, ok. Kandydaci, mniejszy supply, większa cena. Tutaj naprawdę duży, duży potencjał. Ale myślę, że jeżeli chodzi o Rio, powiedziałem co miałem. Kolejna propozycja, czwarta na mojej liście, to proszę Państwa Atlanta dwa tysiące siedemnaście Challengers. Ja wiem, ja wiem, nie spodziewałeś się. Nie przeszło ci nawet przez myśl, że takowa kapsułka tutaj się znajdzie. Dlaczego ją pokazuję? Dlatego, bo po pierwsze, ja osobiście uważam, że Atlanta dwa tysiące siedemnaście bardzo dużo zyskała przy okazji C S A dwa. Ogólnie te naklejki jakoś tak dobrze się prezentują, coraz częściej je widzę na craftach, być może to jest turbo subiektywne z mojej strony, koniecznie daj znak, jak ty to tam widzisz, ale ja osobiście dużo częściej zacząłem zauważać właśnie Atlanty dwa tysiące siedemnaście na craftach. Zacząłem z, z, po prostu też po wykresie na markecie, można zobaczyć, że w jakiś sposób ten przedmiot stał się dość interesujący. Możemy zobaczyć, że w tym czasie poleciał do góry i jakoś bardzo z tej górki nie spadł. Podkreślam, bardzo. Dlatego, bo troszeczkę mu się spadło i faktycznie ta cena obecnie, jeszcze przy jakimś fajnym buy orderze, może być naprawdę atrakcyjna. Ale co należy powiedzieć, to to, że na pewno jest taniej niżej na górce, ale turbo nie spadliśmy, co poniekąd może świadczyć nam o tym, że ten przedmiot dalej jako tako jest dość poważany, dość lubiany, dość często wybierany i tak dalej, i tak dalej. Supply w postaci oczywiście dwudziestu siedmiu sztuk, gdyż jednak jakby na to nie patrzeć, jest to stara kapsułka. Według mnie może wyglądać ciekawie. Na dobitkę jeszcze tylko uwaga, info takie, że jest to aktualnie, y, kapsułka z najlepszym R O I, jeżeli chodzi tak na dobrą sprawę o openingi, czyli jakby z największą szansą na zwrot tej inwestycji. W sensie jakby z-, otwierając tą skrzynkę masz największą szansę na zwrot. No to mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem. Wybacz, jest późno. Mam nadzieję, że to wytłumaczyłem w dobry sposób. Mam nadzieję, że termin R O I nie jest Ci, e, nieznany, bo jeżeli znasz ten termin, to na pewno czaisz, o czym mówię. Tak czy siak warto zauważyć, że jest to, jakby powiedzieć, w pewnym sensie i dużym cudzysłowie najbardziej opłacalna skrzynka do openingu. Podkreślam duży cudzysłów tutaj, więc myślę, że to też jest argument zdecydowanie na plus. I proszę Państwa, tam daradam, ostatnia kwestia, czyli oczywiście R M R dwa tysiące dwadzieścia. Proszę Państwa, ja wiem, że z tym eventem, z tymi kapsułkami jest naprawdę roller coaster, tak? Czasami ludzie hejtują, głównie ludzie jednak hejtują, ale czasami też jest za rzadki moment, że tam gigant się sobie wystrzelą, tak jak przy premierze C S A dwa. I czy na coś takiego czekamy? I tak i nie. Zawsze jest szansa, że Valve to w jakiś sposób zupgrade'uje, w sensie po prostu przy okazji jakiegoś update'a te naklejki nag-, nagle magicznie zyskają, albo jest też szansa, że ludzie nagle no, zaczną na to patrzeć inaczej. I możemy zobaczyć, że aktualnie mamy tak na dobrą sprawę bardzo ciekawy wybór, bo z jednej strony mamy opcję legendy, które kosztują tyle co na promocji te trzy cztery lata temu de facto, za niedługo, w związku z czym to wygląda dość promocyjnie, że mogę kupić jakby ten przedmiot w tej samej cenie, co był na promocji trzy cztery lata temu, a jest go dużo, dużo mniej. R M miał kosmiczne supply'e i tutaj też takie no pięćdziesiąt tysięcy, przed chwilą pokazałem na przykład Rio, które ma dwa trzy tysiące po roku, a tutaj możemy zobaczyć, że mamy R M R, który ma pięćdziesiąt pięć tysięcy po trzech czterech latach, więc jest dużo więcej. Ale z drugiej strony, no Daleko mi od stwierdzenia, że kupujemy tutaj w totalnym dołku i że sięgnęliśmy dna, bo tutaj myślę, że E M M ma potencjał, żeby gdzieś tam zaskoczyć, ale mam wrażenie, że cena jest dość, a jakby na to nie patrzeć, atrakcyjna. Również wybór kapsułki jest tutaj dość szeroki, bo z jednej strony mamy wybór legend, czyli kapsułek, które są za tą cenę, powiedzmy to sobie, promocyjną, czyli tą, która była podczas promocji, ale z drugiej strony duży supply. Z trzeciej strony to jednak legendy, z czwartej strony no to jednak tutaj są fajne organizacje, no nie? Więc jest się nad czym zastanawiać. Z drugiej strony mamy pretendentów, turbo, turbo niższy supply, trzy czterokrotnie mniejszy supply niżeli legend, tak? Ale z drugiej strony też możemy zobaczyć, że cena troszeczkę wyższa, no ale jednak ten supply. Też fajne drużyny, też nie ma tej, nie ma tej lipy, nie ma wiochy. I mamy kandydaci, najdroższa naklejka, najdroższa kapsułka, z drugiej strony trochę ich jest, ale wygląda interesująco, wygląda ciekawie, no nie? Patrząc chociażby z tej perspektywy, że ten przedmiot podczas wzrostów, powiedzmy to sobie, związanych z premierą C S A dwa, tutaj dość ciekawie podziałał, już na szczęście Steam tutaj Boży pozwolił na zobaczenie i możemy zobaczyć, że wtedy nawet na trzy złote, to pamiętam, że niektóre nawet cztery złote kosztowała ta kapsułka, nie brzmi źle. Z mojej perspektywy, kiedy kupowałem te kapsułki za sześćdziesiąt groszy, aktualnie morda się cieszy, więc tak niech pozostanie. I teraz to chciałem powiedzieć w tym odcinku. Zobacz, drogi widzu, ile jest kapsułek, które są naprawdę ciekawe, naprawdę interesujące. O wielu z nich się nie mówi na co dzień, o niektórych praktycznie w ogóle nie mówi, w myśl tutaj oczywiście ten bohater. I one w pewien sposób każdemu swoim stylem inwestowania przypasują. Z jednej strony mamy yy, pojemnik z naklejką dwa, czyli pojemnik, który na przestrzeni czasu już nam wielokrotnie coś pokazał. Pokazał nam te piki, pokazał nam te wzrosty. Nie mówię, że opcja pewna, bo absolutnie nie, ale duży prawdopod-, bardzo duże prawdopodobieństwo na to, że opcja poniekąd kultowa i opcja poniekąd taka, która w jakiś sposób nagle turbo nie zawiedzie. To jest opcja pierwsza. Kolejna opcja to oczywiście Sztokholm, czyli dość markowe rozwiązanie. Rozwiązanie takie, no może już nie przesadzajmy, że aż prestiżowe, no bo to już umówmy się i tak dalej, ale takie, które ma na pewno bogatą historię, na pewno ciekawe i na pewno takie, które w przyszłości może być dość pożądanym przedmiotem. Kolejna opcja to oczywiście Rio, czyli przedmiot taki właśnie bez tej marki totalnie, wręcz przeciwnie, wręcz zjechany od początku, nielubiany od początku, ale z drugiej strony ten supply, ta możliwość, że nagle ten przedmiot zostanie jakoś zauważony, że on jakoś nagle mega zyska przy okazji na przykład C S A dwa. Czemu by też nie? Mamy też oczywiście Atlantę, czyli przedmiot, którym totalnie, totalnie się nie mówi. Jak powiesz, że w to zainwestować, to będziesz, chłopie, jedyną osobą w całym C S-ie, który w to zainwestował. To już oczywiście pół żartem, pół serio. Więc totalnie opcja dla takich totalnych kowbojów z krwi i kości, no nie? I mamy oczywiście R M R, czyli przykład dla osoby, która, e, w sensie dla osoby, przykład kapsułki, e, która była memem, była hejtowana, była zmieszana z błotem, była też miejscami lubiana i w sumie ciężko powiedzieć, jak ją w ogóle zachować, tak? Niektórzy jakoś tam widzą, widzą jakiś potencjał w tym, niektórzy totalnie nie, więc opcja jest naprawdę co niemiara. Także wybierz coś ciekawego dla siebie, jeżeli oczywiście chcesz, do niczego nie zachęcam. Jakby, jeżeli chcesz, to coś tam mam nadzieję, że moja jakaś tam moje yy, trzy grosze dołożyłem. Tymczasem dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że podobało, zostaw łapkę w górę i mam nadzieję, że widzimy się już jutro. Trzymaj się, strzała!